Sponsorem programu jest grupa P S B, właściciel sieci sklepów Mrówka, dystrybutor artykułów do domu i ogrodu.
Na program zaprasza Śnieżka, producent kolorowych farb do wnętrz.
Na program Szybkie Metamorfozy zaprasza M T I Furninowa.
Sponsorem programu jest firma Beko, producent nowoczesnych i energooszczędnych urządzeń A G D.
Na program zaprasza Biuro Styl. Blaty kuchenne oraz podłogi drewniane Global Wood.
Living room, otwarta przestrzeń, salon i kuchnia z korytarzami i holem. Zależy nam na tym, żeby w nowym projekcie znalazła się duża lodówka, inny układ kuchni, przede wszystkim stół i wygodna kanapa. Wyburzymy zabudowę z karton gipsu i wprowadzamy nowe punkty świetlne, żeby rozjaśnić to wnętrze. Salon z kuchnią, najbardziej popularny temat, otwarta przestrzeń i wtedy mamy farby.
I wtedy mamy farby ceramiczne, albo MAGNAT Ceramic, albo MAGNAT CERAMIC Care, ponieważ tak jak powiedziałaś, salon z kuchnią nie tylko najbardziej popularny temat, ale także miejsce, w którym najwięcej spędzamy czas. I wiadomo, kuchnia, miejsce, które bardzo łatwo można zabrudzić, a to są farby plamoodporne, zarówno MAGNAT Ceramic, jak i MAGNAT CERAMIC Care, także idealnie sprawdzą się w tych wnętrzach.
Kompakty, czyli tak zwane blaty kompaktowe. Bardzo ciekawa rzecz, jest to grubość dwanaście i pół milimetra. W tej grubości te blaty występują, są z dwóch stron laminowane tym samym dekorem. Możemy je dzięki temu też nie tylko w formie blatów stosować, ale też możemy w formie ścianek pionowych, ponieważ z dwóch stron mamy ten sam wzór.
Ładne kolory.
Bardzo ładne kolory. Rdzeń wszędzie jest czarny, kolor również jest drewniany. Jeden z tych kompaktów występuje w wersji białej w całym przekroju.
Bardzo modny w tej chwili marmur.
Bardzo modny, też ciekawy, jeżeli chodzi o łazienki. Co jeszcze ciekawego w tym blacie? Na pewno jego przewaga jest taka, że możemy w nim wycinać otwór pod zlewozmywak i stosować zlewozmywaki podwieszane. Czyli nie, tak jak w kamieniu, tak jak w konglomeracie, w kompozycie możemy w ten sposób działać.
Tak jak w kamieniu.
Obrabiamy to zwykłymi narzędziami, także dla wykonawców to też nie jest żaden problem.
Zgodzisz się ze mną, że kiedy mamy wystarczająco dużo miejsca w salonie, warto postawić obok kanapy fotel, nie tylko ze względów estetycznych i wizualnych, ale też po prostu praktycznych. Jest to komfort siedzenia duży, w ogóle spędzania czasu w tym salonie.
Taka konfiguracja pozwoli na zamknięcie kompozycji oraz fotel jest idealną opcją dla indywidualistów, którzy lubią sobie usiąść samemu, zdrzemnąć się, a w tym wypadku <laughs> mówimy o bardzo wygodnym fotelu Evelyn, który Cieszy się dużą popularnością i dzięki swojej, swojemu kształtowi pozwala zanurzyć się w nim.
To jest granatowy fotel, który będzie sobie stał przy bardzo ładnej, neutralnej w kolorze szarej kanapie.
Mówimy tutaj o kanapie Vesta ze szwem specjalnym. Jest to szew, w którym szew odwrotny, gdzie, gdzie szew znajduje się na zewnątrz mebla, a nie w środku. I mówimy tutaj o konfiguracji L, czyli jest to rogówka dopełniająca całej kompozycji pomieszczenia.
Duża, piękna, czarna lodówka z czarnego szkła we wnętrzu, gdzie jest czarno-biało-szaro.
Mm, tak, no to jest jeden z naszych najlepszych modeli. E, duży side by side z kostkarką i z dystrybutorem wody na zewnątrz, do tego wszystkie sztandarowe technologie, Neofrost, e, do tego Active Fresh Blue Light, czyli dłuższa świeżość owoców i warzyw, Everfresh Plus, która też pomaga w, w, w zachowaniu dłuższej świeżości. No i do tego fajna rzecz, aktywny jonizator, która zapewnia to, że w lodówce po prostu nie będzie brzydko pachnieć, bo te wszystkie zapachy są w jakiś sposób neutralizowane przez jony ujemne, także no, jeden z naszych najciekawszych i najfajniejszych i le-, najlepiej wyglądających modeli.
I oczywiście jest też dozownik wody z kostkarką.
Tak jest. Wspomniałem o tym.
Kasia, jak widzisz nowoczesne wnętrze, salon z kuchnią, proste formy, beton, dużo bieli i czerni, dlatego wybór padł na białą szklaną ramkę.
Bardzo dobry wybór, Simon pięćdziesiąt cztery Natura, jedna z naszych najpopularniejszych obecnie serii. Oprócz bieli, która idealnie tutaj pasuje, w tej serii występuje również srebro, czerń, e, e, limonkowy, bordowy. Seria, która posiada również e, ramki betonowe, drewniane i metalowe.
Najprzyjemniejszy moment remontu, czyli koniec, finał, wszystko posprzątane, poustawiane, lampy zapalone i czekamy tylko na właścicieli. W tym wnętrzu postawiliśmy na beton, szarości przełamane granatami oraz dodatki, czarne akcenty, tak jak lodówka side by side, jak czarna krawędź blatu, która go podkreśla. Blat jest bardzo cienki, kompaktowy, więc nowoczesny, bardzo praktyczny, bo w ogóle nie widać na nich zabrudzeń. Jest to nowość Biurostyl i beton. Beton, który na tej ścianie podświetlony L E D ami tak naprawdę zrobił całe wnętrze. Meble tapicerowane w nowym ustawieniu, nowe oświetlenie i stół. Stół, o którym marzyli właściciele, bo wcześniej nie było na niego miejsca.
Sponsorem programu jest grupa P S B, właściciel sieci sklepów Mrówka, dystrybutor artykułów do domu i ogrodu.
Na program zaprasza Śnieżka, producent kolorowych farb do wnętrz.
Za obejrzenie programu Szybkie Metamorfozy dziękuję M T I Furninowa.
Sponsorem programu jest firma Beko, producent nowoczesnych i energooszczędnych urządzeń A G D.
Na program zaprasza Biuro Styl. Blaty kuchenne oraz podłogi drewniane Global Wood.